Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji. Ja nazywam się Anna Bryłka, a ze mną Bartosz Bocheńczak. Szanowni Państwo, podatki od aut spalinowych wejdą w życie. Podatki od aut spalinowych, które zostały wprowadzone w ramach kamieni milowych wynikające z Krajowego Planu Odbudowy. Krótko mówiąc, aby otrzymać pieniądze z Krajowego Planu Odbudowy, trzeba zrealizować konkretne kamienie milowe i wśród tych kamieni milowych znajdują się również podatki od aut spalinowych. Najpierw zostało to wynegocjowane przez rząd premiera Mateusza Morawieckiego, a następnie niestety podtrzymane przez rząd Donalda Tuska. Rząd Donalda Tuska 30 kwietnia 2024 roku przyjął rewizję KPO, która została wysłana do Komisji Europejskiej po to, żeby ją zatwierdzić. Komisja Europejska zatwierdziła tą rewizję KPO 1 lipca. To jest dokument, w którym znajdują się szczegóły dotyczące zmiany KPO. I co się okazuje? Okazuje się, że podatek od aut spalinowych, podatek od rejestracji auta spalinowego, który ma wejść w życie w czwartym kwartale 2024 roku, został zupełnie niezmieniony. Natomiast podatek od posiadania auta spalinowego, który ma wejść w życie w pierwszym kwartale 2026 roku, nazwano opłatą środowiskową, która będzie obowiązywała dla przedsiębiorców. Oczywiście rząd, ministrowie ogłaszają wielki sukces, że nie będzie żadnego podatku. Nie, szanowni państwo, będą te podatki, jednemu po prostu zamieniono nazwę, a drugi pozostał bez zmian. I to wszystko można odszukać po prostu w oficjalnych dokumentach, które są dostępne na stronach Komisji Europejskiej. Rząd też ogłasza sukces, że zamiast tych podatków będą dopłaty do aut elektrycznych. Oczywiście zapomina dodawać, że również dopłaty do używanych aut elektrycznych to zupełnie nie znajduje żadnego racjonalnego uzasadnienia. Jest po prostu wyjściem naprzeciw wobec importu używanych aut elektrycznych po prostu z zachodu. Oddaję głos Bartosz Bocheńczak.
Drodzy Państwo, to nie jedyne kwestie w polskim Krajowym Planie Odbudowy dotyczące transportu samochodowego. Warto podkreślić, że zmianie nie uległ w ogóle jeden z bardzo ważnych kamieni milowych, mianowicie kamień E3G, który narzuca Polsce wprowadzenie przepisów, które będą dotyczyły wyższych opłat rejestracyjnych dla samochodów spalinowych, które będą zależeć od wielkości emisji dwutlenku węgla czy różnych tlenków azotu, co ma rzekomo stymulować popyt na samochody elektryczne, na samochody tak zwane czyste auta. Opłata ma być przeznaczona na rozwój niskoemisyjnego transportu publicznego w miastach i na obszarach wiejskich. Jednak będą zatem nie będą obniżone podatki, nie będą zlikwidowane podatki, będą zatem dwie Nowe opłaty, ale minister klimatu pani Hennig-Kloska cieszy się z rewizji Krajowego Planu Odbudowy, ponieważ wprowadzi on program tak dopłat do zakupu aut elektrycznych, drodzy Państwo, twierdząc, że zamiast kija pojawi się marchewka. Marchewka ta będzie w gruncie rzeczy jednak dostępna jedynie dla tych, którzy zdecydują się na zakup auta elektrycznego, a dostępne dane wskazują, że coraz mniej osób przekonanych jest do zakupu aut elektrycznych. Ich krótki zasięg czy brak infrastruktury ładowania skutecznie zniechęca Polaków do zakupu samochodów elektrycznych. Popyt na te samochody w gruncie rzeczy drastycznie spada. Drodzy Państwo, coraz większe wątpliwości budzą też ta rzekoma czystość tych samochodów elektrycznych. Ludzie zaczynają czytać, skąd się biorą te baterie, jak się je utylizuje i w gruncie rzeczy dowiadujemy się, że jest to jednak kwestia wątpliwa. Jako Konfederacja od lat podnosimy tę wątpliwość. Nie chcemy nikogo absolutnie zmuszać do wyboru samochodów spalinowych, nie chcemy zmuszać do wyboru aut elektrycznych. Niech to kwestia wygody, wolnego rynku i kwestia opłacalności decyduje o tym, czym jeżdżą Polacy i jaki samochód wybierają. Jesteśmy zdecydowanymi przeciwnikami przymusu i centralnego planowania. Zwracamy też uwagę, że głównym w zasadzie beneficjentem Europejskiego Zielonego Ładu nie są Europejczycy, a są Chiny. Czas na jego gruntowną rewizję, a nie kosmetyczną rewizję Krajowego Planu Odbudowy. Będziemy głosować konsekwentnie, zarówno tutaj w polskim parlamencie, jak i w Parlamencie Europejskim przeciwko podniesieniu jakimkolwiek podatków i nadal będziemy nieustannie ostrzegać przed hipokryzją i manipulacją zarówno polskich władz, jak i Europejskiej Unii.
Czy są jakieś pytania?
Kiedy ten podatek powinien wejść w życie i jeszcze pytanie, rozumiem, że to jeszcze będzie wymagała decyzji polskiego Sejmu, tak? Czy to będzie rozporządzenie, implementacja, tak?
A czy trzeba przyjąć ustawę, która będzie wprowadzała te podatki? No i wyraźnie w tym załączniku do decyzji Komisji Europejskiej czytamy, że ta opłata środowiskowa zgodnie z zasadą zanieczyszczający płaci, która będzie obowiązywała tylko i wyłącznie wchodzi w życie w pierwszym kwartale 2026 roku, a podatek od rejestracji auta spalinowego to jest czwarty kwartał 2024 roku i tutaj nie ma żadnej zmiany w tej rewizji KPO.
Jeszcze dopytam, ten podatek na auta spalinowe to rozumiem, że chodzi o nowe auta, tak? Czy wszystkie auta spalinowe?
Od tego, który się rejestruje. Czyli jeśli pan redaktor przychodzi rejestrować auto, to od razu musi uiścić opłatę.
Zmieniamy na przykład auto, tak?
Tak.
Mimo że kupujemy 20-letnie używane auto i tak musimy od niego
Wygląda, że tak. Opłatę rejestracyjną, jeśli jest spalinowe. Jeśli jest spalinowe, no czekamy na ustawę, bo to musi wejść w drodze ustawy. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.